Jeśli chodzi o straty, to w chwili obecnej no trudno nam oszacować, jakieś około 11 drzew jest przewróconych na terenie parku w części gminy, będącej własnością gminy. Natomiast oglądamy teraz, czekamy właśnie na konserwatora przyrody. Jedzie ponoć, żeby ocenić to wszystko i powiedzieć, co dalej z tym robić, bo wiadomo, że to musimy pousuwać jak najszybciej.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, o której godzinie wczoraj ta nawałnica przeszła?
To było gdzieś tak wieczornych, ja dokładnie nie wiem, o której godzinie tutaj, ale to szło od strony Rzeszowa poprzez Budziwój i tutaj w ten teren. Ja wiem, 9:00 tu się podziało, coś tak.
Mhm.
Wiem, że o 9:00 pani dyrektor z gimnazjum była na miejscu i już było po fakcie, także to musiało być troszeczkę wcześniej.